Dobra, siema, z tej strony mister VS. Jestem dzisiaj na Skype, na serwerze mc.craftgames.pl. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, tak w ogóle. Tak. Tak, i jak już możecie zauważyć, mam nowy item stały, który kupiłem właśnie wczoraj, 31 maja. Na live'ie, tak, na live'ie u Citroxa. Pięknie było, naprawdę. To jest tą chwilę zapamiętam do końca życia. Ponieważ... What the fuck? Czy tylko ja widziałem, że budowałem się po niebie? Ciekawe. To chyba tylko dlatego, że jaram się właśnie Team Fortress. A muszę go pobrać. Nie mam tak to czasu, jest już godzina 7. Ale to znowu do szkoły. Boże, znowu będę musiał iść. Znowu pójdę o 10 spać, żeby w ogóle wstać o tej 6. Żeby się w ogóle ogarnąć. To dopiero w nowie. Żebym ja tak chciał, ludzie. Wstać o 6. No oczywiście Mister Auk zanim obrobi ten filmik, to trochę to zajmie. Zanim się wyjdzie, to znowu tak jak zawsze, czyli że mister siedzi do 11, do 23, do 24 i obrabia filmiki na YouTube, żeby wam cokolwiek wstawić. Już mówię, że jest to druga próba nagrania tamtego filmiku, bo filmiku właśnie ze Skywarsów, bo tam już mi tak świetnie szło. Już miałem 3 arenki wygrane, z 3 arenek miałem wszystkie 3 wygrane. I okazało się, że nie nagrał mi się mój głos. Już tak miałem wrzucać ten filmik na YouTube, ale tak sprawdzam, tak chciałem jeszcze to raz obejrzeć. I okazało się, że nie mam głosu nagranego. Bez sensu. I prawie wrzuciłem filmik bez głosu na YouTube. Dobra. Dobra. Jakoś doszłem, spoko. Tak. I osoby, które kojarzą, oglądały ogólnie live'a, na pewno wiedzą, że na live'ie Citrox zginął na Skywarsach i domyślałem się oczywiście przez kogo. Tak. Ostatnio mi tutaj... Aha, no to widzimy się na kolejnej arence. I bije w ogóle. Dobra. Chwila, może zrobię krótkie cięcie i widzimy się na arenie. Ogólnie chciałbym tylko powiedzieć, że to cięcie było takie krótkie, że nawet tego cięcia tu nie powinno w ogóle być. Ale to nieważne. Bo akurat jak zrobiłem cięcie, akurat ta ręka była wolna i tylko raz nacisnąłem i już na tej arence byłem. Widzę, że tam koleś do mnie skacze jakoś szalenie. Dobra. Ogólnie bym chciał dostać stałe, bo widzę, że Seedcraft tutaj nie próżnuje dzisiaj. Albo Seedcraft, o Boże.
What? Dobra, Seedcraft mnie zabił. To jest czy wszystko nagrywa? Tak, jeszcze się nagrywa. Tak, chciałbym tylko powiedzieć, że gdy zanim zrobiłem cięcie, nie dokończyłem pewnego zdania, to znaczy dokończyłem, ale jak kończyłem to zdanie, to chyba mnie ucięło. Więc jakiś szczegół. Nie wiem, sprawdzę to, jeżeli tak, to po prostu, nie wiem, napiszę wam tutaj jakąś chmurkę, w której po prostu będzie napisane, że co powiedziałem dokładnie. Nie ominęło was może dużo, ale